No, witam serdecznie. Witam serdecznie. Witam. No to lecimy. Obrona Caro-Kann. Jeszcze nie wiadomo, czy to będzie wariant wymienny, czy atak panowa. Atak panowa. W tym momencie powstaje pozycja na granicy trzech debiutów. Obrony Caro-Kann, obrony Grünfelda, gambitu hetmańskiego. Goniec E2. No to tak białe liczą, że będą miały izolowanego piona. Czarne liczą, że białe będą miały izolowanego piona. Białe liczą, że ten izolowany pion będzie siłą. Białych czarne liczą, że ten izolowany pion będzie słabością. Roszatka. A może zastosujemy regułę, że ruchy robi się na przemian. Raz białe, raz czarne. Koniś C3. Koniś C6. Tu należało rozwiązywać figury. Rozwijać figury, przepraszam, wprowadzać do gry. A3. Z A3 jest tak, proszę zanotować na 25 stronie, że wtrącenie ruchów A3, A6 jest korzystne dla strony, która ma izolowanego pionka. Tu pion D4 jest izolowany. To wtrącenie jest korzystne dla strony. Ja nie wiem, czy ja to mówiłem, ale proszę sobie zanotować i jeżeli by moderniści mówili coś innego, proszę im wybaczyć. A3. No tu trzeba coś zrobić. Tutaj jest koncepcja, co by, że tutaj tak kogoś ten pion wisi. Bijemy i podwiązka. Dlatego zamiast A3, gdyby stał goniec na E3, nic złego by się nie działo. E3 to najlepsze pole dla gońca. Tutaj, a to powiem potem. D5, bijemy, bijemy i robimy tutaj taki podwójny. Na tego, na tego. Robimy taki podwójny.
I teraz powinno by nastąpić hetman E2. Można grać i wieża C8. Można grać i wieża D7. I tu czarny już sobie radzi. W partii nastąpiło automatyczne odejście hetmanem na D1, o tu. I czarne się załamały. Tu czarne się załamały, ale tu chciałem coś powiedzieć. Tak od serca. Tak od serca. Że, uwaga, są dwie koncepcje. Są dwie koncepcje gry z izolowanym, przeciwko izolowanom pionkowi. Jedna mówi, żeby blokować pole przed izolowanym pionem, a druga mówi, żeby go atakować. Taka modernistyczna, hipermodernistyczna. I przy gońcu na G7 my tego piona atakujemy. Że tym, co mają izolowanego pionka, trudniej jest grać, kiedy pion jest atakowany, bo muszą ustawić pasywnie figury. Kiedy pion jest nieatakowany, to się okazuje, że białe stoją na liniach 4, czarne na 3 i białe mogą spokojnie przegrupować figurę do ataku. No to było D5. I uwaga, wymiana każdej pary lekkich figur jest korzystna. Korzystna, gdyby to było tak, tu, tu, wieża wchodzi z tempem. Hetman B3, hetman C7 niektórzy grają. Nie ma sensu grać hetman C7. Hetman powinien stać na białym polu, na C7 nie wiadomo po co, o tak. I tu jest dobrze, i tu jest czarnym dobrze, tutaj skoczek nawet może pójść na E8, ale najpierw przerzucimy wieżę. Najpierw przerzucimy wieżę, czyli widzimy, czasami wygrywa się szybko. Dziękuję.